Osobowy. To jak mamy na jeden pojechać? Dobra, będę hakował, big moment.
Dobra, próbuj.
Będę hakował, big moment. Będę hakował.
Coś jedzenie chce?
Powodzenia.
Simeon w Polsce jest
Ktoś jedzenie? Nie.
On będzie hakował teraz czy podczas jazdy?
Teraz.
Teraz, teraz.
Próbuję czas, dobrze.
Okej.
Ja się rozkuję.
Odpalę furę. Czy najpierw hak? Najpierw hak.
Mi się wydaje, że to w trakcie jazdy, wiesz?
Tak? No spróbuję użyć te... No spróbujemy teraz, nie? Bo i tak inaczej nie odjedziemy. Najpierw odpalę, dobra.
Tylko żeby auto nie wybuchło.
Jakby mógł teraz to przehakować, bo może przeciągnąć.
Co, od czego? Od odpalenia?
Nadajnika. Znaczy będę no, musiał tam.
Kurwa, R N G.
Dobra, już.
<laughs> Nie ma kluczy dobrych. Dobra, mam. Dobra, odpalam haka. Wish me luck. Ty, spierdalać! Zutylizują samochód! Spierdalaj! Jak zutylizują, że odholuję?
E, Panie negocjatorze, rozwiązał się problem. Jednym autem odjedziemy.